Was my enemy, and I'm a walking target.
No i witam was serdecznie, drodzy towarzysze i drogie towarzyszki internety, moi mili państwo, w drugim epizodzie z gry Need for Speed Underground dwa na platformę P C e, w ramach cyklu Khar-Selim Plays Games, oczywiście w formie Let's Play, bo inaczej tego się nazwać nie da. E, dobrze, drodzy państwo, po drodze udało mi się odebrać cztery wiadomości. Co my tu mamy? Changing Steering Controls, czyli ustawienia dotyczące sterowania. E, zatrzymajcie sobie, jak chcecie przeczytać, ja nie będę się tutaj za bardzo nad tym rozwarstwiał. E, Mega Low Parts, czyli e, wiadomość dotycząca e, części e, m, pozwalających ulepszyć pod względem technicznym nasze auto, także to się przyda. E, preferencje mapy, no to nie trzeba za bardzo tu pieprzyć, bo to proste jak budowa czołgu T pięćdziesiąt pięć. I tak samo sklepy, do, e, s-, sklepy z częściami tuningowymi technicznymi oczywiście. Dobra, e, to na razie tyle. E, Podjechałem właśnie pod kolejny wyścig, który jest dostępny na samym juśkim początku gry. Jest to wyścig Sprint i zapraszam was serdecznie do niego. Tylko wysłuchajmy pierdolenia jakiegoś gościa.
Hey, what are you doing to Rachel's ride?
A właściwie jakiejś babki.
Oh, you're that dude I heard about. Well, let's welcome you the right way. The map is gonna show you the course. All out sprint. See you at the end.
Coś tu mi się nie zgadza, bo przed chwilą niby babka coś pogadała, a w tym... A w systemie jest wi-, a nadawcą tej wiadomości jest Bob. To za przeproszeniem, kto to jest, kurwa? Transwestyta? Nieważne, jedziemy dalej. O kurwa, Mitsubishi Eclipse, jeszcze ta stara wersja z dziewięćdziesiątego dziewiątego chyba. Dobrze, drodzy państwo, witam was w kolejnym wyścigu, tym razem jest to sprint. Pokrótce szybko wyjaśnię, czym jest ten sprint. Sprint jest, e, niczym innym jak wyścigiem polegającym na przejechaniu danego odcinka, czyli też mówiąc danej trasy. Jest to po prostu wyścig polegający, e, na przejechaniu, e, odcinka, kurwa, z punktu A do punktu B, czyli można to nazwać, że sprint jest tak naprawdę, e, odcinkiem, a nie, e, jakimś torem, trasą okrężną raczej. Także wiadomo, o co chodzi, kurwa, ja się rozwarstwiam nad tym. Nieważne, jedziemy dalej. Tutaj szybko drifcika, kurwa, jakiegoś pierdolę, a chuj, nie udało się.
Ah, co ja kurwa takiego narobiłem, że, kur-, że chciałem robić wideo Soluxie? Chyba musiałem być kompletnie popierdolony. Solian? Aha, zapomniałem, że już mi się te leki skończyły. No to nie wiem, Vicodin, kurwa, wszystko byle co. Nie no, żartuję. Nie będę ćpać na wizji. Ja jestem na live. Nie, żartuję. Nie, po, nie róbmy podróbki Kamila Steinbacha i da, Lasa samego w sobie. Parodii nie da się podrobić. Taka prawda. Dobra, ale kończymy, drodzy Państwo, kolejny wyścig, także jest zaczepiście. Zbliżamy się do mety. W... No i zajebiście. Wypieprzam. Właśnie pierdzielnąłem w auto, ale ciul. Ale i tak wyścig udało mi się wygrać, pomimo tego, że to level medium. Minuta trzydzieści dziewięć sekund i trzydzieści dziewięć setnych sekundy, także jest pięknie, no, yy, Mitsubishi Eclipse, Pontiac G T O i Honda Civic, także nie ma, yy, oponenci nie byli zbytnio wygórowani. Dobrze, wygraliśmy trzysta punktów reputacji, zarobiliśmy dwieście dolców na nasze konto. Także jest miodzio. Oczywiście przechodzimy do trybu dowolnej jazdy, zapisujemy i jedziemy.
Hey man, I want my car back. You better haul over here ASAP or I'm putting the word out on you. And that means no more racing till I say so. Get over here, now.
Aha, tu są Aha. No i znowu Rachel się dopierdziela. Kochanie, daj sobie na luz, spokojnie. Twój samochodzik będzie najwyżej zarysowany, ale ja muszę się zaznajomić z zasadami tejże gierki, a właściwie świata przedstawionego. Także nie spinaj dupy, tylko bądź spokojna, cierpliwa, a zresztą i tak na chuj komu to mówię, kobiecie i tak nie przemówisz, ona wie lepiej. Dobrze, Rear view mirror, e, to mi nie jest potrzebne. Dobrze, drodzy Państwo, ja jedynie... Kurwa, jebane wiadomości. No i G P S. A wiadomo, o co chodzi. G P S, kurczę. Wstukujesz sobie w urządzenie daną, nie wiem, dany punkt, wyszukuje ci trasę i przez tą trasę jedziesz, jeśli nie wiesz, jak dojechać dokądś. I masz lokalizację. Dobrze, drodzy Państwo, e, zapra- e, tym razem jest, e, zobaczmy jeszcze tylko, ile mamy czasu, także przepraszam za tą pauzę. Mamy jeszcze siedem minut, mam nadzieję, że się uda. Także zapraszam, e, także drodzy Państwo, teraz skupimy się na wyścigach, które zwą się wyścigi Outrun. Także rozpoczynamy i teraz wam mówię, na czym takie wyścigi polegają.
Yo, hey, newbie. Heard you've been ripping around town and ready to ride.
Wyścigi Outrun są to, nie jest to nic innego jak wyścig przez miasto z danym rywalem, którego właśnie podczas podróży, wędrówki, nazwijmy to, przez miasto napotkamy.
You want to make a couple of Benjamins? You just have to say yes to an outrun. And win, of course. Come on. What do you say?
I celem takiego wyścigu jest osiągnięcie e, dystansu e, ponad trzystu metrów przed przeciwnikiem. Jeśli ten dy- dystans zostanie uzyskany, wyścig e, można uznać za wygrany. Zwycięstwo jest w naszej kieszeni, także nie trzeba tu nic wyjaśniać. Oczywiście trzeba się postarać, aby takiego rywala zgubić i osiągnąć dystans trzystu metrów. E, nagrody pieniężne nie są wysokie, od stu do dwustu dolców za taki wyścig, e, zatem jeśli ktoś potrzebuje chociaż e, małej kwoty i brakuje mu chociaż troszeczkę funduszy na powiedzmy tam ulepszenia, to wyścigi Outrun są najlepszym sposobem, aby zarobić. Także nie trzeba tutaj za bardzo tłumaczyć, o co tu chodzi. Teraz kurwa muszę wyprzedzić tego ciula, a nie wiem, czy mi się uda, bo to jest trudne zadanie. No teraz się postaraj, hopie. Masz trasę prościutką i jedziesz. Tylko nie pierdolnij w jakieś auto, Karselinku. Dawaj, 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 dawaj. Już dwusetka. Jest dwusetka, dwusetka, dwusetka. Kurwa. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. No i chuj. O i chuj. O i chuj. Jedziesz. No kurwa. Dobra, jedź, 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 jedź. Nie pozwól, abyś go zgubił. Ja pierdolę. Dobra, doganiam go, ale chuj. No i widzicie, pierwszy fail, pierwszy fail. I no i chuj. Wiem, że on teraz jedzie na lotnisko, ponieważ tam nie ma dostępnej trasy jeszcze, ale co tam. A, masz za swoje, gnoju, masz za swoje. Dobra, gdzie ty kurwa jedziesz? No ja pier... No ja pierdolę! Coś mi się zdaje, że to dłużej potrwa. Mada... Noż ty szmato. Nie spodziewałem się tego. Za pierwszym razem mi to szło, ale teraz mi to nie idzie. Mother fuck! Nie spinaj dupy, Karselinku, tylko spróbuj go wyprzedzić. Właściwie, wiecie co? Mam to w dupie. Zrobię tak. Ja wyprzedzę sobie tego kierowcę, wyprzedzę sobie następnych i przy trzecim kierowcy spróbuj, e, te, pokażę wam, o co w tym chodzi, bo ja nie chcę tracić czasu na tego typu pierdoły, zresztą nie mam za bardzo na to czasu, także zapraszam was serdecznie przy trzecim kierowcy, bowiem na początku tego etapu jest trzech kierowców w wyścigu Outrun i no i trzeba ich pokonać, no po prostu. Nie ma tutaj wielkiej filozofii, także zapraszam was serdecznie za chwilę. Fucking hell. No i dobrze, witam was serdecznie z powrotem, drodzy towarzyszki, drodzy kurwa, drodzy towarzysze i drogie towarzyszki internety. Właśnie e, pokonałem dwóch kierowców, także o dziwo pierwszego kierowcę udało mi się pokonać zaraz po e, zaprzestaniu, właściwie przerwaniu nagrywania.
Yo, yo, where are you headed in such a hurry? You got time for a quick race?
Drugiego też e, bardzo szybko udało mi się pokonać, teraz pozostał trzeci i jedziemy. Orzesz w dupę, nież ty szmato! Jedź, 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 jedź.
Jedź, jedź, jedź. Ach, do dupy jest ten Nissan, tak. Dobra, może go spróbuję dogonić, chociaż nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, jedź, jedź, jedź. Jedź, jedź. Motherfuck, dlaczego podczas nagrywania mi to kurczę nie idzie? No nie idzie. Nie idzie. Что делать? Что делать? O, już. Dobra, ale doganiam gnoja. Chociaż albo gnojówę. <laughs> No dobra, chodź tu, chodź tu. Chodź tutaj! Wracaj tutaj! Wracaj! No, ja pierdolę! Nie no, ja to przegram, kurwa! Jedź, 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 jedź. Karselinku, jedź! Doganiasz typiarę, doganiasz. Doganiasz, doganiasz, spokojnie, jest dobrze, jest dobrze, może się uda. No i widzicie, drodzy państwo, spie- po prostu powoduje, że to nagrywanie jest chujowe, jak widać, ale powoli doganiam typiarę i za karę ci zabiję. Dobra, osiągnąłem prowadzenie. Jest, jest, jedź tam, jedź tam, nie wracaj tam, kurwa, jest!
Oh, okay.
Haha!
You want to play like that from now on?
Dobrze, masz za swoje, dziwko!
Okay. Yeah, all right, you got it.
No i dobrze, drodzy państwo, udało mi się po drodze zebrać cztery wiadomości, a yy, łącznie mam im i tak sześć, ale dwie z nich dotyczą wyścigów Outrun. Tutaj macie wiadomość dotyczącą wprowadzenia, yy, czyli to, co wam wytłumaczyłem. Zwycięstwo dotyczące wyścigu Outrun, no to też nie ma, yy, też żadnej filozofii nie ma. Jedynie chciałbym dodać, że jak przegramy, to pieniądze będziemy tracić, także lepiej strzeżcie się. System licznika, czyli imperialny, czyli taki, co mamy w Europie, kilometry na godzinę, nie, co ja pierdolę, imperialny, czyli to, co mają w Wielkiej Brytanii, Ameryce, czyli mile na godzinę metryczny, to w Europie, przeważnie w Europie, e, czyli kilometry na godzinę, też e, proste, nie ma, nie wiem o co tu, nie ma za bardzo tutaj e, dużej filozofii. Race Breaker. No to akurat jeśli chcemy uzyskać podtlenek azotu, także też nie ma co tutaj tłumaczyć, czyli poprzez różnorakie popisy kaskaderskie. Typ skrzyni biegów to wiadomo, albo automatyczna, albo manualna, co kto woli. I Car Specialties Shop, czyli wiadomość dotycząca yy, mm, kolejnego sklepu, gdzie możemy ulepszyć nasze autko, także też dużej filozofii tutaj nie ma. Dobrze, drodzy Państwo, to by było na tyle w dzisiejszym drugim epizodzie. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, pomimo tego, że trochę to spierdoliłem, ale mam nadzieję, że nie ma, nie, nie zepniecie aż tak dupy, także Zobaczymy. Czas pokaże. E, dobrze, drodzy Państwo, drodzy towarzysze i drogie towarzyszki internety, dzięki Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym, trzecim epizodzie z gry Need for Speed Underground dwa na platformę Personal Computer w ramach cyklu Khar-Selim Plays Games. Dobra, do widzenia.